Siema, z tej strony ja, Fajro64, inaczej Gamerowiec i witam was na zwiastunie z serii Minecraft Szkoła. I dzisiaj jestem tylko sam, bo tylko to jest taki zwiastun i bez nikogo. Pierwszy odcinek zobaczycie u mojego kolegi Miko, ale to dopiero później wam o tym opowiem. Chciałbym dzisiaj was oprowadzić o naszym, no, mieście, o. No to jakby tak już zaczynamy. To już to tutaj w naszej serii to jest mój dom i Miko. To jest nasz dom. Jedynie my robiliśmy go. Tutaj mamy zoo. Tutaj mamy dom naszego kolegi, czyli Szymona. Jego też może, jak będzie miał kanał, to podeślę też wam link. Taka piękna willa, jakby to nazwać. Tutaj mamy McDonalda. W serii będzie też, niektórzy ludzie będą tutaj właśnie w McDonaldzie, tylko że jest na razie ciemno. To tylko wypiję miksturkę Noktowizji. Wam pokazać. No i tak na razie on wygląda, ale on będziemy jeszcze go tutaj kończyć. Tak samo z tym sklepem, czyli Lidl. W Lidlu tak samo jak w McDonaldzie też jeszcze nic nie ma zrobionego, ale to wszystko będzie dopiero kończone. Tutaj mamy KFC. No już KFC już jest coś zrobione. Tylko jeszcze tutaj brakuje stolików i tutaj na dworze też. No to na razie to też jeszcze nieskończone jest. Tutaj mamy kawiarenkę. Piękną. Tutaj mamy takiego ładnego pana, ale tutaj na razie to jest tylko tak na wgląd, a później tutaj normalnie będą ludzie będą. Będziemy mogli tutaj, po szkole będziemy tutaj przychodzić, kupować może jakieś ciasta. Zobaczymy jeszcze. No. I tutaj o samej szkole. Przepiękna szkoła. Jest tutaj bardzo dużo klas, chyba jest tak o. Tak. Matematyka. To jest sala pierwsza, matematyka. No, piękna jest. Wszystkiego się dowiecie dopiero na pierwszym odcinku. No i tutaj mamy salę drugą, język polski. Przepiękna klasa, tak samo jak w matematyce, tylko że jest tu więcej książek.
Tutaj mamy salę języka angielskiego. No, tutaj mamy już kwiatuszek, mamy pięknie to wszystko zrobione. Ale ja nie, tylko was oprowadzam, wszystkiego nie będę opowiadał, tylko dopiero się dowiecie tam u Miko na kanale. W pierwszym odcinku. Tego to jeszcze nie wiemy, kiedy on będzie, tylko na razie to robimy zwiastun. Ja robię, bo no jakby tak powiedzieć, nikogo na razie nie ma z nami. A, jeszcze chwila, ja nie... Tu pokazywałem, tu pokazywałem, to. Tutaj mamy następną salę, fizykę. Piękna klasa fizyki. No, wszystko jest tak jak było, tylko tu jest bardziej te szkło, to zobaczycie, to jak mówiłem wcześniej. Zobaczycie na kanale Miko. Tutaj chemia. Będziemy się tu uczyć chemii, miksturek, jak się robi miksturki. No i mamy jeszcze z nim pytanie, tylko że na razie go nie ma, to ja tylko wam powiem. Kto by chciał dołączyć do Minecraft, chwila. Chemię pokazywałem. Tak, chemię pokazywałem. Kto chce dołączyć do Minecraft jeszcze szkoły, bo jeszcze mamy dużo miejsc, to niech pisze do nas, do mnie na Discordzie. Też podeślę linka do mojego Discorda. No, tutaj mamy teraz geografię, tu będziemy się o światach wszystkim się uczyć. Tutaj biologia. O biologii też. Kto miał biologię w szkole, to musi pamiętać. No, tutaj mamy następna historia. Będziemy się tu uczyć może o drugiej wojnie i o pierwszej wojnie. O wszystkich takich, jakby powiedzieć, ludziach, którzy mieli bardzo, bardzo większe szczęście. No i tutaj gabinet dyrektora, na którym byśmy nie chcieli wystąpić u dyrektora. No tutaj. No. A tutaj mamy kibelki. No kibelki jak kibelki. Tutaj dziewczyn, tu chłopaków. Do dziewczyn nie będziemy wchodzić. No dobra, pokażę wam. Po prostu, o. Tak to wszystko będzie wyglądać. Tak na razie to wszystko wygląda. No tylko, że chyba u chłopaków jest inaczej, albo tak samo. No i tutaj się myje rączki. U chłopaków tak samo? Tak, u chłopaków tak samo jest. No. To wszystko się dowiecie dopiero na pierwszym odcinku z Minecraft Szkoły, na którym ja też właśnie wystąpię. Tutaj mamy następne klasy. Muzyka. O muzyce będziemy się uczyć. O.
Następne, plastyka. Tutaj będziemy jakieś, nie wiem, dekor, jakieś, jakby to tak powiedzieć, na plastyce to jakieś, nie wiem, ozdoby się robi, technika, będziemy się uczyć o technice, no. Ja miałem technikę w szkole. I jest bardzo fajna. No, przyroda, bardzo, mój ulubiony przedmiot to była przyroda. Będziemy się tu o przyrodzie, o roślinkach, no o zwierzętach też. Zajęcia komputerowe, tutaj będziemy się uczyć oprogramowania, wszystkiego, zobaczycie. Dalej. Religia. No i tu będziemy się o, nie wiem, o Jezusie, o wszystkich bogach nawet będziemy się uczyć. Zobaczycie dopiero na odcinku. WDŻ. No jak ktoś nie miał WDŻ-u, to chyba nie wiem. Ale tutaj będziemy się, będą czasami mieli dziewczyny WDŻ i część, czasami chłopaki. Tutaj znów język polski. Sala taka sama. Matematyka tak samo. No i tutaj mamy pokój nauczycielski. Pokój jak pokój. No i tutaj mamy bibliotekę, będziemy wypożyczać jakieś książki, jak będziemy mieli na polskim. Przepraszam za te migania, ale to tylko miałem potkę. O. Tutaj mamy już WF, tu będzie. Tutaj jest chyba do... Chwila. Do koszykówki. Tutaj jest do piłki, to jest do piłki nożnej, a to jest do... Nie, to jest do siatkówki, to jest do... No, to co wcześniej mówiłem. I tutaj mamy tako. Pokój dla nauczyciela WF-u. Pokój ładny. Tutaj już mamy szatnię chłopaków. Piękna szatnia. No i tutaj już jest moja szatnia. Tylko że nic na razie nie ma. No tutaj już chwila. Tutaj mamy dziewczyn. U dziewczyn jest inaczej już. No to jak mówiłem, widzowie. Teraz wyjdziemy przez okno, bo mi się nie chce wychodzić. A, jeszcze mieliśmy, chciałem wam pokazać jeszcze jedną rzecz.
Jeszcze tutaj mamy... Co tutaj było? A, tutaj jest arena do bujek. Oj, zapomniałem, bo mam kreatywa. Ale już w serii nie będziemy mieli kreatywa, nic nie będziemy mieli. Tutaj mamy skoki do basenu. Tutaj mamy taką rampę. Tutaj do tego na razie nie podchodzę. Do tego nawet nie będę podchodził i na razie nie będę wam mówił. Tutaj mamy domek na drzewie, tutaj mamy dziurę, do której się dopiero dowiecie. No to idziemy dalej. Jeszcze mamy dla was mam jedną fajną rzecz, jeszcze której nie pokazywałem. Tutaj mamy tor wyścigowy na łódkach. Tutaj tu jest tor i będziemy tu się ścigać łódkami. To zobaczycie na którymś tam odcinku. Jak tak wam powiem, więcej będzie odcinków.